My dzisiejsi pięćdziesięcioparolatkowie, mówię za siebie, za 20 parę lat, jak dożyjemy, będziemy mieć 80 parę lat. A to oznacza, że moje dzieci będą miały wtedy tyle lat, co ja.
Czy każdy wie, ile będzie miał lat za 25 lat?
No to szable w dłoń. Trzeba wystawić jakąś ocenę panu premierowi.
Oceniamy skuteczność, pomysły, wszystko, co się kojarzy z Donaldem Tuskiem za ostatnie 10 miesięcy.
To tak jednocześnie podnosimy?
Gdzie 5 jest taką granicą, jak rozumiem, dopuszczalności, tak? Tam poniżej piątki to fatalnie, powyżej piątki okej. Tak?
Tak jest.
No to uno dos tres. <laughs> Krzysztof, schowałeś.
Panie profesorze, odwrotnie proszę.
Tak samo ty zresztą. Tak samo ty.
<laughs> Ja też.
Nie, ja specjalnie, bo teraz zaskoczę wszystkich.
Profesorze,
Okej.
a
A, tak.
Taniec z gwiazdami to pikuś przy tym, co się wydarzyło na kanale Zero. Takiego rozjechania polskich polityków dawno nie było. Stanowski zebrał komisję ekspertów, którzy niekoniecznie lubią się z obecnym rządem. I w ten sposób powstały igrzyska, które warto omówić. Przygotuj popcorn, siadaj i pamiętaj, że jesteś na kanale Kto Wygrał. A to kolejny przegląd newsów. Komisja, jury, jak zwał tak zwał, składała się z Pauliny Matysiak, Sławomira Mentzena, Roberta Mazurka, Krzysztofa Stanowskiego, Roberta Gwiazdowskiego i Sławomira Jastrzębowskiego i już samo połączenie tych osobistości sprawiło, że fajnopolactwo, które na X-ie nazywa się 8 Gwiazd, nie może zrozumieć, kiedy Polacy nie napierają się na śmierć i życie, a rozmawiają ponad podziałami. Annie Marii Żukowskiej też było przykro, że nie została zaproszona. Ja jednak myślę, że bali się o to, że biedna nie zrozumie pytań. A tak już poza tematem, zauważyliście, że Paulina Matysiak, poseł z Kutna, jest chyba najbardziej szanowaną lewicową kobietą w Polsce. Może więcej polityków i z prawej, i z lewej strony zrozumie, że to Polska powinna być dla nich najważniejsza. Wracając do tej orki na politykach, myślę, że wielu ludziom to zwyczajnie otworzy oczy, bo powiedzcie mi, po co nam 27 ministrów? Już o tylu posłach i senatorach nie będę się nawet wypowiadał, bo dostaję kurcy. Na pierwszy rzut wzięli Donalda Tuska jako prezesa Rady Ministrów. Zobaczmy, jak głosowano odnośnie jego osiągnięć.
no to szable w dłoń. Trzeba wystawić jakąś ocenę panu premierowi.
Oceniamy skuteczność, pomysły, wszystko, co się kojarzy z Donaldem Tuskiem za ostatnie 10 miesięcy.
To tak jednocześnie podnosimy?
Gdzie 5 jest taką granicą, jak rozumiem, dopuszczalności, tak? Tam poniżej piątki to fatalnie, powyżej piątki okej. Tak?
Tak jest.
No to uno dos tres. <laughs> Krzysztof, schowałeś.
Panie profesorze, odwrotnie proszę.
Tak samo ty zresztą. Tak samo ty.
<laughs> Ja też.
Nie, no ja specjalnie, bo teraz zaskoczę wszystkich.
Profesorze,
Okej.
a
A, tak.
No i tutaj się zszokowałem, bo jednak są ludzie, którzy bardzo dobrze oceniają pracę premiera. Wiecie, Tusk jest taki elastyczny. Od powodzi wątpliwej praworządności po alkotubki. I to wszystko w jednym miesiącu. Pojawiły się oczywiście negatywne oceny, jednak ocena Roberta Mazurka jest zajebista. Dał Tuskowi 7, gdzie powyżej 5 jest ok, a poniżej 5 oznacza, że czas już ze sceny zejść. Argument Roberta Mazurka jest trafny, bo Tusk tak rozegrał całą tę koalicję, że oni faktycznie nie mają prawa głosu. Z koalicji zrobił sobie swój prywatny folwark. I kto tutaj wyszedł na debila? Tusk, czy może koalicjanci, którzy myśleli, że będą mieli jakąś sprawczość, dostali ministerstwa, okazuje się, że niektóre jak Kotuli wymyślone, bo przecież nie ma czegoś takiego w Polsce jak Ministerstwo Równości. To nie istnieje. A ta się mianuje ministrem, jakby była na jakichś środkach odurzających. Może zamiast alkotubkami zajęliby się kryształem, bo coś często o nim słychać w przestrzeni publicznej. Na całe szczęście wzięli sobie na tapet jeszcze minister Leszczynę. I tutaj zaczęła się jazda bez trzymanki. Leszczyna nadaje się tylko do wyrzucenia ze stanowiska. Jeszcze powinna odszkodowania Polakom zapłacić za to, co zrobiła z Polską Służbą Zdrowia. Posłuchajcie.
Pani Izabela Leszczyna. I to jest już temat poważny, nie do śmiechu. Mam nadzieję, że nasze noty też będą w związku z tym poważne. I to jest 1, 1, 0, 2, 1, 0. Chyba najniższa średnia not naszego jury dzisiaj, co tylko pokazuje, w jak dramatycznym stanie jest polska opieka zdrowotna.
ekstremalna nota to dwójka, proszę pana. Nie, nie, właśnie nie w jak dramatycznym stanie jest polska opieka zdrowotna, tylko w jak dramatycznym stanie
Ona się trzyma.
Jest polskie ministerstwo.
tak. Znaczy to tutaj nie, właśnie nie za stan polskiej opieki zdrowotnej dałem tę notę. Ja się akurat tym naprawdę interesuję, jestem społecznym rzecznikiem Polskiego Towarzystwa Onkologicznego. Naprawdę się takimi rzeczami interesuję. To jest katastrofa, to co się tam dzieje.
Wytłumacz swoją notę. No jest nota 0.
Słuchaj, mój drogi, <clears throat> są dramatyczne braki w realizacji wszystkich programów, które były zapoczątkowane przez Szumowskiego i Niedzielskiego, na przykład właśnie kardiologiczny, onkologiczny i tak dalej. To była szansa na to, że przynajmniej w niektórych dziedzinach Polska Służba Zdrowia się odbuduje, podniesie. Gigantyczne pieniądze, jakie są wrzucane tam, trafiają w jakiś absolutny kosmos, skoro dowiadujemy się dzisiaj właśnie, że na przykład brakuje pieniędzy na tak zwane programy lekowe, czyli na leczenie ludzi ze stwardnieniem rozsianym i ze stwardnieniem zanikowym.
To oznacza dla wielu dzieci, na przykład, dla których nie będzie pieniędzy na leczenie, de facto wyrok śmierci.
Znaczy dla każdej osoby, u której zdiagnozuje się teraz w październiku albo w listopadzie tę chorobę i ona nie może w ogóle podjąć leczenia.
Mają się zgłosić w styczniu.
Mają się zgłosić tak naprawdę do grabarza, mój drogi.
No, przepraszam.
I to nie jest śmieszne. I sytuacja, w której pani Leszczyna zatrudnia wyłącznie swoich znajomych z Częstochowy, byłaby być może zrozumiała, bo przecież nie takie cyrki widzieliśmy. Ale to są ludzie, którzy budzą przerażenie nawet w kadrach z Platformy Obywatelskiej. Więc nie, sorry, akurat wiem, o czym mówię. Dałem jedynkę, bo zero jest na szczególne okazje, ale to jest absolutnie najgorszy minister tego rządu.
Ej, pamiętacie te darcie mordy, że 2 miliardy za czasów Prawa i Sprawiedliwości poszło na telewizję publiczną, a nie na chore dzieci? To rząd Donalda Tuska dał 3 miliardy złotych na telewizję, a dzieci będą umierać, bo nie ma pieniędzy w Narodowym Funduszu Zdrowia. Po leczenie mogą przyjść w styczniu 2025 roku. Na imigrantów pieniądze zdobył, a to od Unii, a to samorządy będą zmuszone się dorzucić, na pomoc Ukrainie pieniądze są. Przecież nawet to 800+, co mieli odebrać Ukraińcom, których dzieci nie chodzą do polskich szkół, zabrane będzie dopiero w maju przyszłego roku. Nadal im wypłacamy te pieniądze i jeszcze przez kilka miesięcy będziemy, mimo tego, że wiemy, że tych dzieci w Polsce nawet nie ma. Jak to mawiał klasyk, pieniędzy nie ma i nie będzie.
Te obietnice, które PiS złożył, pieniędzy po prostu nie ma. I nie będzie do końca tej kadencji. A te obietnice, które PiS złożył, pieniędzy po prostu nie ma. I nie będzie.
I już rzeczniczka Koalicji Obywatelskiej stwierdziła, że stanowisko ministra zdrowia jest najtrudniejsze. Pani Loboda z takim przesłaniem do wszystkich Polaków.
No to sprawdźmy, co potem zostało rok później.
Partii różnych.
Jaką szkolną ocenę wystawia pani sejmowej większości za ten rok?
W większości wystawiam czwórkę z podziałem, gdybym miała dzielić to na poszczególnych koalicjantów, to oczywiście ta ocena byłaby różna, ale średnia 4.
No to bardzo proszę. Proszę o tę ocenę, jeśli chodzi o koalicjantów.
Patrząc przez pryzmat tematów, którymi ja się zajmuję, czyli prawa kobiet, edukacja i prawa osób LGBT, no to jeżeli chodzi o trzecią drogę, to też ją podzielimy i PSL-owi wystawiam dwójkę.
O!
Właściwie na zachętę tylko, że nie jest to jedynka. Natomiast pozostałym mocną czwórkę z plusem.
To jeśli chodzi o marszałka Sejmu Szymona Hołownię, to przed chwilą w Polsat News postawił 4 minus, więc ta ocena lekko bardziej krytyczna, ale zbieżna. Często Koalicja Obywatelska mówi tak, odblokowane pieniądze z KPO są, babciowe jest, okej, to zostało zrealizowane, ale jest też cała dość długa lista niezrealizowanych jeszcze spraw. Na przykład nie widać poprawy w ochronie zdrowia.
Nie widać poprawy w ochronie zdrowia, ale to jest rzeczywiście chyba najtrudniejszy resort.
Dlaczego?
Ja z dużym wsparciem, ale też z obawami patrzyłam na wybór ministry zdrowia, bo rzeczywiście to był trudny resort i z podziwem na Izabelę Leszczynę, że ona zgodziła się ten trudny resort wziąć na siebie, no bo rzeczywiście bez olbrzymich nakładów finansowych ochrony zdrowia nie da się naprawić, więc to, co robi w tej chwili ministra Leszczyna, to jest próba uporania się z sytuacją, która pozostała nam po rządach Prawa i Sprawiedliwości, które pieniędzy...
Ale pieniędzy tych brakuje. Kiedy pacjenci będą mogli poczuć poprawę? Bo na razie w ostatnich tygodniach mamy serię doniesień o tym, że szpitale muszą wstrzymywać finansowania, jeśli chodzi o zabiegi. Mamy liczne braki, jeśli chodzi o szpitale. Kiedy jest szansa, że to się zmieni?
Tak, te nadwykonania z drugiego kwartału są w tej chwili spłacane systematycznie. Minister finansów przekazuje pieniądze i obiecał też, że będą kolejne pieniądze, żeby do końca tego roku wszystkie te procedury z nadwykonań były opłacone.
Jeśli taka biedna Leszczyna wzięła dla siebie zbyt trudny resort i nie potrafi nim zarządzać, to niech tego nie robi, bo uczycielka i filozofka zajmuje się resortem zdrowia. To przegięcie pały. Ona powinna mieć takie samo ministerstwo co Kotula, wymyślone. I nic więcej. Pieniędzy za to też nie powinna brać. No wyobraźcie sobie, że ona co miesiąc bierze hajs za to, że służbę zdrowia doprowadza do katastrofy. A oni wszyscy jej bronią. Wszyscy. To może oznaczać, że tak nikogo kompetentnego nie ma w tym rządzie. I tak przez 4 lata będą swoich wyborców, a wy się uśmiechajcie, bo tyle wam zostało. Bo nawet na kanale Zero omówili pracę ministry, która nie ma ministerstwa. Znaleźli kolejną inteligentkę, która ma stanowisko, a nie ma resortu, jest to Marzena Okła-Drewnowicz.
Osoba bez resortu, też kobieta,
Ale z limuzyną.
ale z limuzyną i dwojga nazwisk.
Marzena Okła-Drewnowicz, lat 52. Tańczy w resorcie do spraw polityki senioralnej.
Nie będzie drugiej waloryzacji, bo ona byłaby wtedy, kiedy ta inflacja byłaby wyższa. Każdy z nas chyba woli płacić mniejsze rachunki i dokonywać mniejszych wydatków, niż mieć tak naprawdę więcej pieniędzy, ale niejednokrotnie, nawet jak się ma więcej pieniędzy, to nominalnie i tak się wydaje więcej. Nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj mamy święto osób w wieku dojrzałym, czyli Międzynarodowy Dzień Osób Starszych. Z tej okazji mam tylko jedno za to piękne życzenie. Kochani, spełniajcie swoje marzenia i pamiętajcie, że wiek to tylko liczba, a serce nie ma zmarszczek.
I właśnie tutaj w Katowicach, z tego co rozmawiałam z panią minister Marzeną Czarnecką, jest bardzo dużo terenów takich, powiedziałabym, pogórniczych.
Pozwala zwrócić uwagę wszystkim nam na coś, że coś się dzieje. A dzieje się to, że dzisiaj osób po 60 roku życia jest około 25%, ale za 20 parę lat osób po 60 roku życia będzie około 40%. A teraz pomyślcie sobie za 20 parę lat, ile będziecie mieć lat, ile my będziemy mieć lat. Dlaczego o tym mówię? Bo polityka senioralna nie dotyczy tylko i wyłącznie samych seniorów. Polityka senioralna tak naprawdę dotyczy każdego z nas. I nie dlatego, że każdy z nas się zestarzeje, ale też dlatego, że jak nasi bliscy będą mieć po 60 parę, 70 parę, 80 parę lat, a uwierzcie mi, będą mieć, bo największy przyrost osób starszych nastąpi właśnie po 80 roku życia, z uwagi na postęp medycyny, nowoczesnych technologii, to pomyślcie sobie, co to oznacza dla nas, dla was. My dzisiejsi 50-parolatkowie, mówię za siebie, za 20 parę lat, jak dożyjemy, będziemy mieć 80 parę lat. A to oznacza, że moje dzieci będą miały wtedy tyle lat, co ja.
Czy każdy wie, ile będzie miał lat za 25 lat? <laughs> Czy mam dać czas, żebyście to wszyscy sobie policzyli?
Nie, nie. Oceny.
Policzyć.
Oceny od razu.
Nie. Dobra.
Jak widać, wybitna kobieta, matematyka to coś, co nie sprawia jej trudności. Pod koniec tego filmu łatwo mogliśmy obliczyć deltą, ile będziemy mieli lat. Jak będziemy mieli 80 lat, wybitni fachowcy na wybitnych stanowiskach. Nic tylko siąść i płakać. Zobaczmy jeszcze szybko, jakie noty dostała za to, co zrealizowała.
Dobra, niech będzie tak. 9, 1, 2, 5, 5, 7.
Co zrobiono dla seniorów oprócz tego, że nie mają teraz dostępu do lekarzy? No jeszcze nic. Od 2025 roku, jak małżonek umrze, to drugi senior dostanie zawrotne 15% z jego emerytury. To ta renta wdowia, możemy ją podciągnąć pod seniorów. Przy najniższej emeryturze będzie to niecałe 300 zł. Nic więcej seniorzy w ciągu rządów koalicji nie dostali, ale jak to kiedyś mówił Donald Tusk, nie wiem czy pamiętacie tekst o moherowych beretach, i ja jako dobitnie k***ny na ten rząd facet powiem wam, że jedyną szansę teraz, jaką powinien dostać Tusk, to znowu szansa na sukces.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Teraz czas na Was. Dajcie znać w komentarzach, na ile punktów w skali od 1 do 10 oceniacie ministrów i dlaczego jest to 0. Piszcie też o swoich faworytach. Stwórzmy w komentarzach polityczne rozliczanie za 10 miesięcy rządów koalicji. I pamiętajcie, łapka w górę, jeśli film się podobał. Dzwonek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym materiale.